Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale, z tej strony C C G kropka P L i dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik z serii nowości. Ta, ta, ta. Tym razem nowość Yu-Gi-Oh! Supreme Darkness. Tak, jest to nowość. Tak przynajmniej z tego, co wynika, mi się wydaje. <laughs> Supreme Darkness to najnowszy zestaw rozszerzający w grze karcianej Yu-Gi-Oh! Trading Card Game, wydany dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, dwa tysiące dwudziestego piątego, przepraszam. Więc no, chyba jeszcze nic nie wyszło nowego, tak mi się przynajmniej wydaje. A jak wyszło, to zaraz wrzucę następny filmik, bo na pewno będę to miał. Zestaw wprowadza nowe karty dla różnych strategii, w tym Evil Hero, Speedroid, Crystron, a także zupełnie nowy motyw y, przewodni. Kluczowe informacje o Supreme Darkness. Data wydania dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, liczba kart w zestawie, w tym zestawie sto jeden, dziesięć Secret Rares, czternaście Ultra Rares, dwadzieścia sześć Super Rares, pięćdziesiąt Commons. Dodatkowe informacje: w ramach dwudziestopięciolecia zestaw zawiera dwadzieścia pięć kart w wersji Quarter Century Secret Rare, w tym jedną specjalną kartę dostępną wyłącznie w tej rzadkości, więc na pewno będzie bardzo wartościowa. Nowości w zestawie. Evil Hero powracają z nowymi wersjami takich bohaterów jak Elemental Hero Bubbleman i Elemental Hero Prisma. Speedroid, nowe, nowe karty ułatwiające Synchro Summon, w tym dwa nowe potwory Pendulum Tuner oraz nowe Synchro Monstery inspirowane ulubieńcami Yugo, w tym największy dotychczas Clear Wing Synchro Dragon. Cryston, nowe potwory, w tym Synchro Monster oraz Tuner poziomu drugiego. Nowe motywy, talia oparta na Continuous Trap Monsters, które mogą przekształcać się w potwory Warrior. Dostępność: zestaw Darkness jest dostępny w formie boosterów z sugerowaną ceną detaliczną cztery czterdzieści dziewięć dolara. Ja płaci-, ja płaciłem pięć funtów za paczkę zawierającą dziewięć kart. Tyle kart jest także w tej kartce. W Wielkiej Brytanii booster boxy można nabyć w ce-, w cenie około pięćdziesięciu siedmiu funtów. Booster boxy, czyli zbiór tych paczuszek. Tyle ode mnie, jeżeli chodzi o teorię. No i co? No i otwieramy dla wszystkich fanów Yu-Gi-Oh! Ja nie jestem fanem Yu-Gi-Oh!, chociaż lubię czasami sobie zerknąć, ale jestem fanem fajnych kart, a te karty są po prostu fajne, ładne, wyglądają nieźle, tylko są te kurcze standardowe japońskie wielkości i muszę mieć do nich specjalne folijki, moi drodzy, bo one są takie malutkie. Materiactor, Materiactor Ziptwind. O Boże, te nazwy to normalnie jest koniec świata, niby one są po angielsku, ale w ogóle karty są po angielsku, więc tyle dobrego, nie? Dark Supremacy. Fajnie. Najbardziej drażni mnie to, że ten opis tych kart to w ogóle nie wiadomo, które to są super rare, które są rare. Ja już kiedyś robiłem, o, no to już jest jakaś bardziej prestiżowa, prawda? Bo się cała świeci, ale czy ona jest super, mega, hiper, ultra rare, to nie wiem. No nigdy w tym Yu-Gi-Oh! Nie mogę się połapać, może dlatego, że jakoś za mocno się w to nie wkręcam. I otwieram te karty tylko, żeby po prostu je mieć i dla tych, którzy oglądają, jest właśnie specjalnie dla tych kart. To jest fajne. <laughs> Takie troszkę anime. Halloween! D D Post. O, proszę bardzo. Jest to jakiś ten...
Akcja. A to co jest? Beast of Talwar. I tyle, moi drodzy. Nie wiem, czy to jest ta super mega yy, wartościowa i rzadka? Chyba nie, bo powinno się świecić jeszcze. Ona cała powinna się świecić, z tego co pamiętam. Ale jest fajna, fajna. Fajnie wygląda, fajnie się świeci i... No i fajnie wygląda. <laughs> Graficzka, no, graficzka. Tyle. Tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że podobał wam się ten filmik. Pozdrawiam wszystkich fanów Yu-Gi-Oh! Zostawiajcie komentarze. Ja dzisiaj się z wami żegnam. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.